Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Outlast. Kontynuujemy naszą mroczną przygodę w psychiatryku. Ostatnio w pokoju znaleźliśmy całą masę flaków i podcinanych głów, więc zapowiada się bardzo ciekawie. O ile się nie orientuję, to teraz moim zadaniem jest wydostanie się z tego miejsca. No przynajmniej tak bym ja uczynił, <laughs> gdybym tam był na miejscu tego dziennikarza. Dobra. Jestem... Gdzie ja jestem? Coś mi się tu nie zgadza. Czyżby... Aha. No dobra, czyli jeszcze raz będzie nam dane popatrzeć na te flaki. No tutaj się spodziewamy pana, który nas przestraszy, no nie? A, jest. Nie, nie, nie bałem się. Wiedziałem, że to tu będzie. Spadówa. No nic, przejdźmy to sobie szybko raz jeszcze. Może tutaj coś znajdę, coś czego wcześniej nie znajdowałem. E, chyba nie. Dobra. Ty... Właśnie, napisy dodałem. Włączyłem.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
No dobra. No, więc musimy stąd uciekać. To co? E... Sprawdź zakład. Jeszcze muszę sprawdzać, a nie uciekać. No dobra. Hmm. Coś słyszałem. Się zastanawiam, co to mogło być. No nie wiem. W każdym bądź razie otwórz to. Okej. Okay. Dobra. To idziemy dalej, nie? Tylko jeszcze sobie rolety zasłonię, żebym trochę lepiej miał klimatycznie i, i światło nie padało na monitor.
Okej, tutaj kompletnie nic nie widać. Mamy rękę w kiblu, spoko. Bateryjka słaba. No to co? Dobra, już nawet tych drugich drzwi nie będę sprawdzał, bo chyba nie ma sensu. Kurde, świetna ta gra będzie, na serio. <laughs> Już to czuję, po prostu ten klimat. What? Okej.
And who are you, then?
Właśnie, kim ja jestem?
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Mhm. No dobra. Gościu ewidentnie chce, żebym żył. Spoko. Ucieknij z psychiatryka. Super. Dopiero teraz muszę uciec z, psy- z psychiatryka, kiedy spadłem, się spadłem. Gościu mnie zrzucił tutaj i nie wiem kompletnie, gdzie teraz jestem i w ogóle. Uuu, bateryjka. Mam już trzy. E... Dobra, no właśnie. Co my tu mamy? Jakiś... No cóż. Dobra, idziemy dalej. Tutaj nic ewidentnie nie ma. Może muszę nagrać te trupy, to może być ważne. O, proszę.
Co się stało? Chwila, tutaj coś jest. No bierz. Okej. No okej. Kurwa. Dobra, przepraszam, miałem, te miały malutki problem, ale znając... Yy... No co? Znając życie, raczej tego nawet nie poczujecie, więc spoko. Dobra, co my tu mamy? Mamy zejście na dół, co mnie tam nie ciągnie, szczerze mówiąc. No, tam coś, ktoś jest. No nie? I on się rusza, no dobra. Klatkuje mi strasznie coś. No ale jakoś da się znieść, no nie? Yy, to idziemy tutaj. Jezus Maria. Dobra. Fuj. Aha. Damn. Co to było? Cholera. Ktoś zamknął mi drzwi, czy mi się wydawało? Mhm. Jezus, co? Jakieś schizy mam. Nic ciekawego. I nic ciekawego. Dobra. Idziemy dalej. Mhm. Potrzebna karta, no dobra. Okej. Kolejne dokumenty. No to czytamy, nie? Okej. Idziemy dalej.
Hm.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're some people. We didn't choose this!
Dobra, tutaj... A nie, spoko, tu jest jasno. W ogóle może powinienem zamykać ze sobą te drzwi, bo... Kurwa, nie tak gwałtownie. Chwila. Dobra, mniejsza. Nieważne. <laughs> Wszedłem do tego samego pomieszczenia. Yy, dobra, co my tu mamy? Zamknięte też. Dajcie spokój. No dobra. Ciekawe. Jeszcze działa. Nie wymieniam baterii, jeszcze działa. No mniejsza. Dziwne. Głupie w takim układzie. A tutaj w ogóle jest otwarte, czy sprawdzałem? A to? Okej. Dobra. No to co, idzie droga w dół, nie? Ja tu nie chciałem iść, no ale już niech im będzie. Zresztą to było takie oczywiste. A, dobra. Czyli jednak trzeba zmieniać tę baterię. Kurde, bez kitu, gdzie ja mam iść? Przeoczyłem coś? Nie wiem. Tutaj próbowałem wejść, nie? Tutaj w ogóle się nie da. A tu? Tu mnie nie było. Okej. Sprawdzę jeszcze, ile czasu nagrywam. No więc wychodzi na to, że nagrywam dopiero jakieś dwanaście minut, a pierwszy odcinek w ogóle się nie spodziewałem, że będzie też taki krótki. Myślę, że jeszcze tak z osiem minut spokojnie mogę mm, pociągnąć. Ja tędy wszedłem stąd. Dobra, to idziemy tutaj. O, hello, to ten pan, który się rusza. Słodko.
No dobra, no to nagrywamy go, nie? No wygląda dziwnie. Idziemy. Okej. Okej, dobra. O! Są jacyś panowie. Dzień dobry. What the fuck. No pokaż twarz. Tylko na to czekam. Pokaż główkę. Nie, <laughs> dobra. To jest chore. Ty też masz niezłą twarz. W ogóle czemu oni nie reagują na mnie? To jest ciekawe. Dobra, no mniejsza, nie wiem. Dziwne to jest. Może oni po prostu już mają tak psychę zrytą, że... Okej. To jest ta karta do... Okej, fajnie. Wiemy, gdzie teraz mamy iść. Super. Znaleziony przedmiot możesz obejrzeć w notatniku. Super. Dobra. E, idziemy stąd, nie? Do tego pomieszczenia ochrony. Chyba że tu... Nie, tutaj sprawdzałem przecież. Dobra. Przepraszam za moją wspaniałą pamięć i orientację w terenie. Dobra. Ale ten mi się wydawało, że wyglądał jak jakiś kosmita. Serio, on wyglądał najgorzej. Dobra, znowu przechodzimy obok tego pana. Czy tym razem pan coś zrobi? O Jezus! Spierdalaj. Okej, I can help you, ale nie bij mnie. Czekaj, czekaj. Eee, dobra, walić to, idziemy stąd. Eee, było gdzieś tutaj. Tam, to było tu.
W Q? Aha. A, takie wychylania jak w Amnezji. Proszę. Dobra. Idziemy. Dobra. Spoko. Eee, o, możemy się tu ukryć. Fajnie. Klawiatura. To jest coś, co lubię. O, bullshit. Coś... Dobra, co? Schowaj się w szafie, nie podejmuj walki. Dobra, już się chowam. Spoko. Łożysz w mordę. Grubasek.
You were here, weren't you?
Prosiaczek znajdę.
I'll find out that you are.
Dobra, zajrzał do szafki obok, ale do tej, w której ja jestem już nie, no bo po co? Dobra gra. Się nie, no ogólnie jest fajna, klimatyczna, straszna, ale... Cóż. <laughs> Można by się przyczepić do paru rzeczy już, nie? Dobra, on tam chodzi. Yy, teraz pytanie, gdzie ja mam iść, bo szczerze nie wiem, w ogóle on te drzwi wypieprzył, jaki koks. Yy, zadania. Nie to. Zres... Aha, do piwnicy. Dobra, to czyli teraz piwnica, która była zamknięta, jest pewnie najzwyczajniej w świecie otwarta. Mimo tego, że nie mam klucza ani nic. Dobra. A chyba że on z tej piwnicy wylazł. Nie? Po prostu rozwalił tutaj albo otworzył. Dobra. Myślę, że już w tym momencie można by skończyć, zwłaszcza że tu jakieś zapisywanie właśnie miałem pod spodem, czyli prawdopodobnie yy, jakbym poszedł troszeczkę dalej, to i tak by, jak kontynuowałbym, to bym zaczął stąd. No więc dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnych odcinkach z serii Outlast. Na razie. Cześć. Pozdrawiam.